Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie po długiej przerwie, ale mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Jeszcze jestem nie do końca ogarnięta ze wszystkim i podejrzewam, że jeszcze długo nie będę, ale dziś przychodzę do Was z krótkimi czytaniami tygodniowymi dla poszczególnych znaków zodiaku. Mam nadzieję, że te czytania w czymś Wam pomogą i na coś Wam tam, Was tam naprowadzą. Kochani, zaczynamy od, standardowo od raka, bo ma urodziny w tym miesiącu i potem po kolei wszystkie znaki zodiaku. Do zobaczenia za chwilkę. Pa, pa. Witam wszystkie barany na kanale Kota w Pierniku i zapraszam Was, kochani, na czytanie tygodniowe. Zaraz sobie spojrzę jeszcze w telefon, jaki to tam tydzień ma być, bo coś mi z głowy wyleciało kalendarz, czyli od trzynastego do dziewiętnastego lipca. Boże, jak ten czas leci. Dość długo mnie nie było. Czytanie będzie krótkie, bo też nie lubię takich dłuższych czytań. Karty już oczywiście wyjęłam. Zaraz zobaczymy, co my tutaj dla Was mamy, kochani. Po kolei. Dziesiątka buław, czwórka pucharów. No tak. Wydaje mi się, kochani, że dość ciężki tydzień Was czeka. Tutaj baran będzie przytłoczony jakimś nawałem zadań, jakiś, jakimś nawałem obowiązków. I barany mogą też mieć świadomość tego, że trzeba będzie to przetrwać i zagłębić się w sprawy dla siebie najważniejsze. Poza tym będzie baranom się wydawało, że mogły zrobić coś lepiej. Tu jest ta czwórka pucharów, coś lepiej, bardziej się czemuś przyjrzeć albo skorzystać też może z jakiejś dobrej rady, albo wtedy, kiedy był ten moment, zauważyć, że jest czegoś za dużo i że, że trzeba to z życia wyeliminować. Myślę, że barany będą doskonale, zaczną doskonale zdawać sobie z tego sprawę w tym tygodniu, że mogły czegoś właśnie nie odkładać na później. I bo teraz się to nawarstwiło i zrobiło się dosyć ciasno tutaj w tej czwórce yy, pucharów. I trzeba będzie spróbować dotrzeć do tych przytłaczających zdarzeń i je wyeliminować, bo yy, każde odkładanie yy, czegoś na potem, na później, na jutro może jeszcze bardziej pogłębić problemy, może jeszcze bardziej spowodować, że będziemy czuli się w pozycji takiego przytłoczenia jakimiś obowiązkami, czy jakimiś zdarzeniami, jakimiś sytuacjami, czy sprawami, które gdzieś właśnie odłożyliście na później. Czwórka, czwórka pucharów, ona właśnie tutaj może mówić o tym, że czegoś nie zobaczyliście, czegoś w porę nie dostrzegliście, że przyglądaliście się czemuś, co tak naprawdę nie było ważne. I teraz to, co było najważniejsze, wypłynęło. I ten tydzień może być właśnie takim dość ciężkim tygodniem, ale wydaje mi się też, że dacie radę unieść to wszystko na swoich plecach. Tylko wystarczy przyjrzeć się temu, gdzie, gdzie leży błąd, gdzie, czego nie widziałem, czego nie dostrzegłem. Praca. Dziewięć denarów. No i właśnie. I te karty, dziesiątka buław i czwórka pucharów, one już mogą też mówić o tym, że to będzie mogło, że to mogło dotyczyć nawału obowiązków w pracy, typowo zawodowych. Wiadomo, jest urlop, musimy czasami zastąpić kogoś, gdzieś za kogoś coś załatwić, no a niektórym to niestety może się nie udać, tylko i wyłącznie dlatego, że nie są w stanie tego zrobić. Nie są w stanie tego zrobić, wzięli na siebie za dużo i nie są w stanie teraz tego zrobić. Ale wszelkimi siłami będą i tak próbowali, bo karta dziewiątki denarów mówi o tym, że będziecie zdyscyplinowani i jeśli ją zaakceptujecie oczywiście pozytywnie w tym tygodniu, to to zdyscyplinowanie może być kluczem do rozwikłania tych powyższych trudów, tych y, obowiązków, tego na, na, nadmiaru. A co w uczuciach, kochani? O, jak się ciężko ze śliskiego stołu ściąga. Y, dwójka denarów. Mhm. Myślę, że w uczuciach to będzie takie utrzymywanie swoich emocji i uczuć w pewnym ruchu, też żonglowanie pewnymi jakimiś uczuciami wobec partnera, ale też czasami popadanie ze skrajności w skrajność. Ze skrajności w skrajność, ale y, może być też tak, że wasi partnerzy y, nie będą zbytnio zdecydowani w tym tygodniu, a wy będziecie musieli być tutaj elastyczni i podchodzić bardzo elastycznie do, do drugiego człowieka. Może Wam też grozić, kochani, częsta zmiana zdania, bo dwójka denarów może też o tym właśnie mówić, że częsta zmiana zdania przy dwójce denarów To tak jakby coś normalnego, więc tutaj też mogę powiedzieć o tych skrajnościach, że ta częsta zmiana zdania może doprowadzić Was do jakiejś skrajności w odczuwaniu pewnych rzeczy. Że czasami będziecie emanować jakimiś pozytywnymi uczuciami, a za chwilkę nagle negatywnymi, bo coś Wam się gdzieś tam uświadomi, przypomni, bo gdzieś zarzuciliście wyżej te uczucia, gdzieś tam przepłynęły. To jest, tak jak mówię tutaj, żonglowanie, ale i też karta zmiany, tak? Karta zmiany. Karta, która może mówić, że w kwestii uczuć nadchodzą jakieś zmiany i trzeba będzie nimi dobrze operować i dobrze i utrzymywać je w ruchu. Utrzymywać je w ruchu, bo może to przynieść właśnie oczekiwane efekty. A sprawdźmy, co radzi nam tarot, czyli baranom, siódemka pucharów. Nie oszukujcie się, kochani, nie odkładajcie niczego na później, nie opierajcie się na fałszywych założeniach. Dochowajcie też tutaj sobie jakiejś obietnicy. Starajcie się to rozwiązać, starajcie się to dokonać jakiegoś odpowiedniego wyboru, żebyście nie musieli dalej dźwigać tego ciężaru tylko na własnych barkach. Być może ta siódemka pucharów podpowiada Wam, żebyście się na coś zdecydowali, wybrali jakąś określoną drogę, żeby móc zdjąć z siebie ciężar. Może przekazać go komuś innemu. Może yy, pozwolić komuś innemu na to, żeby zdjął z Was to. Żeby te obowiązki nie były dla Was w tym tygodniu tak przytłaczające i tak, yy, i tak ciężkie, żebyście nie byli już tym tak zmęczeni. Bo jeszcze dodatkowo do tego dochodzi właśnie w uczuciach tutaj, w relacjach między wami a innymi osobami, to żonglowanie tym wszystkim, ta próba utrzymania tego wszystkiego w ruchu, próba dojścia do jakiegoś konsensusu. Ale tu, tak jak powiedziałam wcześniej, to zdyscyplinowanie w dziewiątce denarów może Was zaprowadzić do tego, że w pewnym momencie zdacie sobie z tego sprawę, że jeśli dobrze wykonam jedną rzecz, to zdejmę jakby z siebie też obowiązek wykonania tej drugiej natychmiast, bo może one są ze sobą też powiązane i gdzieś tutaj na to trzeba by było, kochani, zwrócić uwagę. No dobrze.
Krótkie czytanie, bo nawet nie dziesięciominutowe, ale mam nadzieję, że w czymś Wam to pomogło i rozwiało jakieś Wasze wątpliwości, jeśli chodzi o następny tydzień, że możecie się dzięki temu przygotować na coś bardziej. Dobrze, kochani, dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia za jakiś czas. Pa, pa.